Pod skrzydła swe ukryj mnie w silnej dłoni swej. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, poniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, poniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Odpocznę dziś w ramionach Twych. Dusza ma w pokoju będzie trwać. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, poniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, poniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Chwała niech będzie Bogu. Na pewno zostaliśmy pobłogosławieni, bracia i siostry, przez to, co do tej pory mogliśmy to doświadczyć. Prosimy pastora zboru w Mrągowie, diakona Andrzeja Krzynówka, niedawno <laughs> wraz z żoną, nie ale brata, który niedawno wstąpił w związek małżeński i nastąpiło połączenie dwóch zborów. Teraz nie mogą ustalić, który zbór jest lepszy.
Dziękujemy już.
Dobra.
Tak właśnie pomyślałem sobie przed tym dzisiejszym spotkaniem, że do tej pory, jak zjeżdżaliśmy się i witano pastorów z żonami, to ja się tak trochę dziwnie czułem. Ale to się zmieniło. Wiecie, tak myślałem, czy akurat dzisiejsze słowo zmieści się w tym temacie, gdzie dwaj lub trzej, ja jestem pośród nich. Ale sobie pomyślałem, że tak naprawdę o czymkolwiek bym nie powiedział, to to będzie pasować, prawda? Bo tam, gdzie jest Jezus, tam dzieją się zawsze jakieś rzeczy. Tam, gdzie Jezus się pojawiał, coś się działo. Czasami przechodził gdzieś i potrafił zepsuć pogrzeb, prawda? Coś się zawsze działo. I myślę, że jeżeli jesteśmy z Jezusem, to zawsze coś dzieje się w naszym życiu. I chciałbym dzisiaj troszeczkę właśnie powiedzieć o tym, jeżeli jestem z Jezusem, czy moje życie wzrasta? Czy mogę powiedzieć, że jestem coraz bardziej dojrzały w mojej wierze? Może nie chciałbym mówić tylko o Kościele, dlatego że Kościół to my, prawda? Jeżeli ja wzrastam, wzrasta Kościół. Myślę, że każdy z nas zadawał sobie takie pytanie. Czy wzrastam w Bogu? Czy dojrzewam w mojej wierze? Może czasami mamy taką obsesję, ja przyznam się szczerze, miałem wiele razy i myślałem sobie, oj, gdzieś na pewno jest taki zbór, taki kościół, taki dojrzały, tam wszystko jest takie fajne. I powiem wam, że czasami nawet jeździłem w jakieś miejsca, żeby zobaczyć i z reguły <laughs> wracałem i pomyślałem sobie, kiedy wróciłem, tak naprawdę to tak wiele zależy ode mnie. Czy ja wzrastam? Czy ja chodzę z Jezusem? Czy ja doświadczam w moim życiu Jezusa? I chciałbym, żebyśmy dzisiaj przeczytali fragment z listu świętego Pawła do Kolosan.
Ja myślę, że Paweł wiedział dokładnie, jak dojrzewać w wierze, jak dojrzewać w poznaniu Jezusa i dlatego w ten sposób modli się w tym fragmencie i myślę, że też ten fragment nam pewne rzeczy pokaże, udzieli nam pewnych wskazówek. Będę czytał drugi rozdział od pierwszego do siódmego wersetu. Chcę bowiem, abyście wiedzieli, jak wielki bój toczę za was i za tych, którzy są w Laodycei, i za tych wszystkich, którzy osobiście mnie nie poznali, aby pocieszone były ich serca, a oni połączeni w miłości zdążali do wszelkiego bogactwa, pełnego zrozumienia, do poznania tajemnicy Bożej, to jest Chrystusa, w którym są ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania. A to mówię, aby was nikt nie zwodził rzekomo słusznymi wywodami. Bo chociaż ciałem jestem nieobecny, to jednak duchem jestem z wami i raduję się, wiedząc, że jest u was ład i że wiara wasza w Chrystusa jest utwierdzona. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, tak w Nim chodźcie. Wkorzenieni weń i zbudowani na Nim i utwierdzeni w wierze, jak was nauczono, składając nieustannie dziękczynienie. Ja będę posługiwał się też tym przekładem Słowa Życia, ale będę cytował te miejsca. Nie będzie tego dużo, także nie przejmujcie się. W ogóle w rozpisce najpierw mówiono mi, że mam głosić tylko pół godziny, nie dłużej, ale później w tej rozpisce, którą dostałem, jest napisane możesz więcej. Także mogę sobie dzisiaj pofolgować trochę. Położyłem tu zegarek, ale ponoć to nic nie znaczy, jak kaznodzieja kładzie zegarek. Kiedy spojrzymy na ten fragment, to wiecie, myślę, że tak dużo jest tu zawarte, ale